Dzień dobry, Magda Banasiak. Niestety prawie w każdym sezonie powtarza nam się taka sytuacja. Bardzo duże gradobicie, bardzo duże uszkodzenia blaszki liściowej. Co w takim przypadku robimy? Jeżeli po gradobiciu pogoda jest sucha, nie pada, jest w miarę wietrznie, szybko osusza nam blaszkę liściową, więc wtedy staramy się nie obciążać rośliny chemią, a odkazić ją produktami miedziowymi bądź miedziowo-siarkowymi. Jeżeli pogoda jest taka jak w tym sezonie, czyli mamy bardzo intensywne opady deszczu, prawie każdego dnia mamy opad kilka litrów bądź kilkanaście litrów, wtedy pierwszym rozwiązaniem będzie zastosowanie fungicydów o działaniu systemicznym. Później na blaszkę liściową nakładamy produkty miedziowe i miedziowo-siarkowe o działaniu kontaktowym. Czyli mamy zabezpieczoną roślinę od wewnątrz i zabezpieczoną blaszkę liściową na zewnątrz. Wtedy wysuszamy rany, pozwalamy roślinie szybko się regenerować i przede wszystkim zabezpieczamy blaszkę liściową przed kolejnymi infekcjami. W tym sezonie mamy bardzo dużą presję chorób grzybowych i chorób bakteryjnych, więc wplatanie produktów miedziowych i miedziowo-siarkowych jest bardzo, bardzo ważne.